Siemanowie, it's your iifym Chef. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wszystkie stacje benzynowe, jakie będą w moim zasięgu, ponieważ dzisiaj cały dzień poświęcam na to, żeby całe jedzenie, które dzisiaj będę jadł, pochodziło ze stacji benzynowej. Sobie przetestujemy różne oferty cały dzień, całym dniem, bo mamy w sumie już godzinę, patrz, 15. Zaraz zbliża się 15, ale to wszystko dlatego, że mamy dzisiaj niedzielę, jest dzisiaj mega leniwy dzień. Wczoraj w sumie mega szliśmy późno spać, mega, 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 mega. I po prostu wstaliśmy późno. I ja właśnie się umyłem. Patrz to, człowieku, święto lasu dzisiaj. Idziemy po prostu teraz zjeść śniadanie. Nie wiem, czy jakieś śniadania teraz będą. Ja chcę dzisiaj stestować, ponieważ widziałem, że jest coś takiego jak pizza na Orlenie. Dosyć długo to już jest w ofercie, a jeszcze tego nie testowałem, więc sobie dzisiaj to stestujemy. Więc ja suszę łeb, człowieku, i wychodzę, bo muszę suszyć łeb, bo zobacz, co się dzieje za oknem, patrz. Normalnie śnieg spadł, czaisz to? Tak jak przez całą zimę praktycznie tego śniegu nie było, tak nagle teraz spada i jest zimno i jest, człowieku, przypał, bo trzeba się dobrze ubrać. Więc jesteśmy już w drodze. Pierwszy punkt, o który zahaczamy, to jest stacja BP. Według mnie będą fajne takie śniadaniowe opcje. Fakt faktem spadł ten śnieg, jest chłodno, ale nie jest aż tak mega zimno.
Dajcie znać, bo jak wiecie, ja nagrywam Petera odcinki. Dajcie znać, czy robię to dobrze. Czy podoba wam się kamerzysta.
Czy jesteś dobrą kamerzystką? Mi się wydaje, że tak. Jesz coś na śniadanie tam?
Nie, bo wczoraj zjadłam ostry sos od Petera i mam problem z żołądkiem.
Dawajcie znać, czy jak są jakieś sosy, które otworzycie i zostawicie je w lodówce na pół roku, to jest git czy nie? <laughs>
Chociaż ta temperatura chłodna, mi się wydaje, że może być git.
No bo ogólnie na sosach jest tak, jak jest jakiś produkt, żeby go spożyć w jakiejś określonej liczbie czasu, to jest napisane, na przykład spożyć w ciągu tam 14 dni, a tam jest napisane po prostu przechowywać w lodówce.
No właśnie.
I pytanie, czy to jest tak, że ta data jest taką datą umowną, która jest wydrukowana i może tam być, czy już po otwarciu jest jakiś okres taki?
Ale też jest czasami tak, że jest powiedzmy taka etykieta i tam jest napisane powiedzmy 6M albo 12M.
Na kosmetykach jest.
Ale na takich nie ma żywnościowych?
No to pomyliłaś sos z kremem.
No ale chciałam się zapytać.
Mordo, 6M ty!
Dobra.
Żeby tak cały dzień jeździć po stacjach i kupować jedzenie, to również trzeba pić, a najlepiej to dodatkowo doładować się energetycznie. I właśnie z pomocą przychodzi nam partner dzisiejszego odcinka, czyli energetyki Mazek. Są naprawdę pyszne i dodają mnóstwo energii, jeżeli chodzi o dostępne warianty. Mamy wersję z cukrem i bez cukru. Ja akurat zaopatrzyłem się w zapas wersji bez cukru. Aktualnie energetyki Mazek możesz dorwać w 130 miejscach w Polsce. Na razie jest to południowa część kraju, ale z biegiem czasu będą dostępne w większej ilości miejsc. Jeżeli chodzi o stacje benzynowe, czyli tak jak robimy to dzisiaj, to na przykład w wybranych punktach Shell energetyki Mazek są już dostępne do zakupu. Link z dokładnymi lokalizacjami, gdzie możesz dorwać te napoje, znajdziesz w przypiętym komentarzu na dole. Mój ulubiony to ten bez cukru i naprawdę elegancko uzupełnia zapas energii. A jesteśmy już na miejscu. Pierwsze co trzeba jeszcze uzupełnić paliwo. Spróbuję trafić równo za 200. Dawajcie znać, czy byście chcieli też zrobić taki odcinek, gdzie robimy na przykład cały dzień jedzenia z żabki. Bo tam też widziałem, że są fajne.
Wiesz, ja myślę, że nie trafisz.
Ja obstawiam, że nie. Kurde, nie.
Ej!
To jest full, dobra. Śniadanie wydaliśmy 25,79. Dostaliśmy jakiś upust za zatankowanie. Dostaliśmy 3 zeta mniej. Kawa biała, ciepły croissant i kanapki od Makłowicza.
Croissant pycha, więc bardzo fajny start dnia. A te kanapki to mi się wydaje, że już testowaliśmy je kiedyś chyba. Jakiś odcinek był i to chyba nawet na tej samej stacji tutaj.
Wow. Ej, faktycznie.
One wyglądają spoko, tylko chyba inny smak, bo chyba w innym wariancie, bo tu mamy wariant, patrz, z jajkiem, boczkiem, majonezem, 18 tłuszczu na 100, czyli 30 gdzieś tłuszczu na całą porcję, bo tu są dwie kanapki, więc naprawdę już potężna ilość kalorii z rana.
No jedliśmy.
Szkoda, że nie trafiliśmy tej bagietki. W BP jest taka opcja, żeby właśnie trafić takie bagietki, które ci robią, ale nie na każdej stacji są, więc no, ale ogólnie...
No to możemy podjechać, nie? A to nie mówisz o Orlenie? Nie pomyliłeś?
A może Orlen chyba, ty?
Pomyliłeś.
No, a weź zobacz, patrzcie to, mamy ten boczek.
No nie, to Orlen.
No i chleb ci powiem, że pomimo, że to jest kanapka gotowa, to jest naprawdę spoko, nie?
No, bo to w lodówce, nie?
I pytanie teraz, czy 3 dychy? 25. W sumie byłoby 3, gdybyśmy nie tankowali, więc czy 3 dychy za śniadanie takie to jest dużo?
Wydaje mi się, że teraz nie.
Ogólnie coraz ciężej teraz zjeść gdzieś tak, wiesz, poniżej 2 dych. Jesteśmy po kanapkach od Makłowicza, ogólnie po dwóch sztukach trochę ciężko, one są takie boczek, majonez jest za tłusty, nie siedzi mi to. Jeszcze została kawa nam i stwierdziłem, że wracając do domu podskoczymy sobie na Orlen i weźmiemy tą pizzę. Na obiad pizza spoko.
Ciekawe, czy są gdzieś frytki.
Na pewno są. Ale coś jeszcze, kurde, widziałem na stacji takiego ostatnio ciekawego wrapa czy coś. Nie pamiętam na jakiej to było. Chyba Orlen to był też. A jakby był wrap, to byś zjadła?
Nie, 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 ja teraz mam podrażniony brzuch.
Ty nic nie chcesz?
Ja sobie...
A to co ty będziesz jeść dzisiaj?
Frytki.
Jaką masz dietę, jak masz podrażniony brzuch?
Nic nie jem.
Frytki, tak?
Woda i ziemniaczki. Słuchajcie, jak macie podrażniony brzuszek, to wtedy musicie pić dużo wody, wziąć tabletkę
Ale po tym Makłowiczu odbija mi się. Naprawdę.
wziąć tabletkę KFD Gastro i wtedy jest zarąbiście.
Ja muszę też chyba wziąć. Jesteśmy pod Orlenem i wbijamy, zobaczymy, czy będzie ta pizza i jak będzie smakować. Dzień dobry, ja bym poprosił tą pizzę prosto z pieca i tego wrapa gyros. Mniej więcej jaki jest czas oczekiwania? Tylko tyle? 3 dychy wyszło za pizzę i za wrapa, to porównując ten poprzedni zakup, to tu lepiej. 3 dychy i masz pizzę i wrapa.
No tak, ale tam ile rzeczy miałeś?
Zaś. No dobra, ale tam była kawa, croissant i kanapki, a według mnie ta pizza i wrap będzie lepszy. I tylko czas oczekiwania 3 minuty, czaisz?
No racja. Ciekawe, czy można wziąć pizzę na wynos.
Czekaj. I właśnie, bo ja nie powiedziałem, czy chcę w miejscu, czy na wynos. Ej, faktycznie, 3 minuty jest pizza i jest wrap. Ale wygląda naprawdę spoko. I patrzcie, sos jest osobno. Ja wziąłem ketchup jeszcze do wyboru, był meksykański albo tam inny, ale ja chciałem taki bardziej pomidorowy.
Za pudełko nic nie płaciłeś?
Nie, no nic, zobaczymy, jak to wygląda.
Ty, nie wygląda to źle.
Zajebiście. Ty normalnie jak z Pizzy Hut.
Nie, raczej nie.
<laughs> Dla mnie jak z Pizzy Hut trochę. Chciałem spróbować tego wrapa, bo pizza będzie dłużej ciepła, a wrap już był podany wcześniej. I to jest wrap z kurczakiem.
Ile ten wrap kosztował?
12,99.
Ty, ale bidnie wygląda.
Nie, no dobrze. Patrz, oderwij tutaj.
No może.
Ale trochę jest ten śliski placek. W środku spoko, patrzcie, ser, jest mięso, jest warzywka.
Czy nie wiem, jak to powiedzieć, ale ogólnie nie jest chrupki, nie? Konsystencją jest jak McWrap z McDonalda, a tekstura pokazuje, że jest niby przypieczony. No na razie to robi na mnie lepsze wrażenie niż te śniadanie.
Jakbyś ocenił, dobre?
Patrząc po tym, że jestem po śniadaniu i praktycznie nie minęło dużo czasu, jak jem kolejny posiłek, to trzeba było nadrobić, to naprawdę mi smakuje. Podejrzewam, że jakbym wbił na głodniaka, to jeszcze byłoby lepiej. Jestem ciekaw jeszcze, jakby smakowała ta opcja z falafelem, bo jakaś niby z wegańska też. Nie no, powiem ci, że wygląda spoko. Jakbym po imprezce był albo coś, taką pizzę sobie wziął. 17 ziko, spoko, nie? Patrzcie.
Wow, dobrze.
Ale wygląda naprawdę spoko. Tłuszczyk z pepperoni jest. Stoi, <laughs> bo zrobiłem sobie w trójkąt. Ale spoko. Jest chrupki, ale za źle tłuszczu, pa.
Widziałam.
Dużo w kit, no.
Mhm.
Ale to mi się wydaje, że nie przez to, że pizza jest tłusta, tylko to pepperoni.
O tak, puściło, może być.
Bo to jednak wpuściło ten tłuszcz, no. Margarita jeszcze była? 4 sery. No jest mocno, nie? Teoretycznie to wpływa na kaloryczność pizzy. Za 16,99 dostajesz więcej kalorii. Gorąco. Pora na obiad, bo mieliśmy już dwa posiłki. Słuchaj, w ogóle jak mi skrzypi sprzęgło, słyszysz? Masakra, czego muszę zalać WD-40 chyba. Lecimy na obiad, a na obiad to tylko, nie no, chciałem powiedzieć Orlen, ale Orlen już był, więc lecimy do Circle K, czyli testujemy kolejną stację. Nie tankowałem nigdy, ani nie jadłem nic na Circle K, więc to będzie mój debiut. Skrzypi mi szyja. <laughs> Tu my podjechaliśmy, to <laughs> nie wygląda to obiecująco.
Jaka muza.
To wygląda jak stacja taka w takim filmie. Arizona, 300 km od miasta.
No.
Pierogi między co?
Ej, patrz jaki tos.
Międzybrodzkie z mięsem ręcznie robione. A to można na przykład sobie wziąć i na wynos? To poprosiłbym też. Ten z beszamelem tost. Dobra, ogólnie ja chciałem tak, że tą kanapkę myślałem, że dostanę w folii, a pani mi zrobiła, ale dobra, to hot doga wziąłem sobie jakiegoś na ostro i w bułce takiej ziarnistej, w bułce grahamce.
Przegrzała. Mm. O, spoko.
<laughs> No spoko.
To znaczy?
Ten tost, to patrzcie, jest mega tłusty, bo ten ser jest. Ogólnie chcę podsumować ceny. Mamy Pepsi. Za dwie Pepsi płaciliśmy dychę, więc chyba drożej wyszło kupienie dwóch napoi niż bułek. Hot dog spoko. Na początku jak samą parówkę zjadłem, to taka sobie była. Taka jakby miała od rana na nas czekać tam. 16,98 za dwie rzeczy. Dycha za hot doga. 10 zł to kosztowało. I dycha za hot doga i to z beszamelem 7.
7. No a jak jakość oceniasz do poprzednich stacji?
10,58 za dwie Pepsi. Ja pierdzielę. Grubo. Dobra, powiem wam tak. Ogólnie hot dog spoko, jak widzisz, cały wszedł, więc podszedł mi. Te kiełbaski mam wrażenie, że takie długo robiły się tam. Aż muszę popić.
Patrząc na ten ser, ogólnie patrz to, weszliśmy na zewnątrz, już ten ser zrobił się zimny znowu. Że już nie jest taki roztopiony. Zjeść się zje, ale zamysł trochę lipa, to powinno być odwrotnie, że ten ser powinien być w środku, a na zewnątrz to, bo tłuści ręce to. Tak jakbyś kupił chleb tostowy z plasterkiem szynki takim dziwnym, no nie pozeszło mi to. Jesteśmy pod Shellem, bo to jest w sumie taka jedna z popularniejszych stacji, do której jeszcze dzisiaj nie zajrzeliśmy, więc zobaczymy zaraz, co mają w środku. Ja sobie wezmę te kanapki, ale na zimno wezmę sobie i sobie sam zrobię później.
Może tego croissanta malutkiego też. Patrz, tu z jajkiem
Dobra, to tą kanapkę z łososiem i jajkiem, tą kajzerkę, no.
Tą bagietkę, tak? Znaczy kajzerkę.
A ta pierwsza to jest z czym? Z szynką?
Z szynką, serem, pomidorkiem.
Dobra, to tą bym wziął też. To wzięliśmy na wynos, podgrzejemy sobie to później. Cały czas zastanawia mnie to, czemu jeszcze nie trafiliśmy na żaden taki obiadowy posiłek. I mam nadzieję, że na kolację chociaż gdzieś się uda wyjść.
Kurna. I na ziemniaczki takie to bym sobie zjadła.
No, ale ja pamiętam, że zawsze jak przejeżdżaliśmy z miasta do miasta, gdzie na przykład podjeżdżaliśmy na autostradzie gdzieś, to tam zawsze były, a na tych stacjach miastowych nie. To naprawdę wygląda spoko i fajne i info dla osób, które po 16 kupują coś, to macie minus 30%. Między posiłkami pora zrobić jakiś trening, więc przyodziałem sobie czeku strój gymu z IPA AJ Close. No i właśnie robię sobie taki szybki trening oporowy, więc zaczynam od rozgrzewki. Trochę dopompować trzeba karabiny, żeby ta szama nie przemieniła się czeku w chamski fat, tylko w gęsy. Dobra, więc najpierw rozgrzeweczka na orbitreku, teraz szybkie wymachy z każdej z płaszczyzn, żeby jeszcze dobrze się dogrzać. Ja się nie wiem, co zrobić, push czy pull? Kurde, coś z góry bym zrobił. Zrobię pulla, czyli podciąganie plecy, biceps, elegancko wiedzie. A po treningu sobie podgrzeję te wszystkie bagiety, które teraz zakupiłem i pojedziemy jeszcze na kolację, bo musimy coś zjeść po treningu, ta jedna bagieta to będzie mało. No i podliczymy sobie jeszcze na końcu, ile wydaliśmy na cały dzień i wrażenia. Która stacja była najlepsza, która zrobiła najlepsze wrażenie na mnie. No i jestem ciekaw właśnie, czy uda mi się jeszcze trafić takie danie obiadowe bardziej, niż takie same kanapki, takie wiesz, opcje na szybko. No jeszcze mam trochę tej pizzy z Orlenu, więc sobie też ją wstawię i zobaczymy, jak będzie smakować po podgrzaniu, czyli jako taka opcja nie jedzona bezpośrednio, tylko podgrzana jeszcze raz. Ja sobie zrobię jeszcze tam biceps, wznosy bokiem, face pull, brzuch pewnie zrobię i to wszystko. Więc widzimy się przy stole i konsumujemy zapiekanki, ziomek. Dobra, więc jestem po treningu, pora wstawić piekarnik, żeby podgrzać te bułki. Tylko muszę zmienić bluzkę, bo w białej bluzce się nie je, bo się ubrudzi i jest klątwa białej bluzki. Dobra, zna się lepiej. No to 220 stopni czy 200? 220 stopni. Mam już ustawione 220 stopni. Tu mamy tą jedną kanapkę. Tak się prezentuje. A tu mamy drugą. Wersja z łososiem. Wersja z łososiem i z jajkiem, a tu jest wersja ta bagietkowa. Jeszcze buła. O kurde, pięknie. Wow.
Się zjarało trochę. A, jakie gorące. Dobra, ziomki poziomki, mamy szamę, będziemy testować, bierzemy nóż do krojenia. Jestem ciekaw właśnie, ile będzie ważyć. I sprawdzamy, ile waży najpierw kawałek pizzy. To jest pizza po podgrzaniu. Podsumowując, bo już tak mogę sobie na spokojnie to powiedzieć. Pizza jest dobra, nie jest to jakiś wypas, nie jest to jakaś najlepsza pozycja. Uważam, że jak na taką kupną, na szybko, w 3 minuty dostaliśmy ją i kosztuje 17 zł, no to dałbym takie 4 na 7. Ważymy, ile ma kawałek. 100 gramów kawałek, 95, no to zaokrąglimy, że 400 gramowa to jest pizza. 28 cm ma. Naprawdę, to nie jest źle, to nie jest źle. Jeszcze zobaczmy sobie kanapeczkę, ile ma. 240 gramów, a buła 140. Tego bagietsona sobie rozkroimy na pół. Majonez jest, kurde, widzisz. To...
No skąd wiesz, może to jest czosnek.
No nie wiem, no ale jakiś tłusty sos. No też nie mówiłem, czy mogę bez sosu, ale podejrzewam, że można pewnie zamówić bez sosu, chociaż to były te w promocji po 16, więc one pewnie już były przygotowane i tylko te były w promce.
Napój.
Majonez. Pieczywo czuć, że świeże też, że na bieżąco te kanapki są robione. No my jeszcze ją teraz podpiekliśmy, więc to te warzywa i sałata mogą wyglądać na takie wysuszone, bo widziałem, że oni to chyba podgrzewają normalnie bez tych warzyw i później wkładają. Nieraz jadłem kanapki na Orlenie czy na innych stacjach w trasie właśnie, bo to jest taki fajny substytut posiłku, jak jesteś w trasie. No to mam wrażenie, że te naprawdę są dobre.
Myślisz, że ile tutaj jest białka?
No myślę, że z 15 gramów białka będzie, do 20 może, ale mi się wydaje, że takie 15 solidne białka jest, więc jak dobierzesz sobie na stacji taki jeszcze jogurt pitny, to masz fajny posiłek. Po tym, co tu zjemy, nie musiałbym już praktycznie dzisiaj nic jeść. Bo naprawdę tych kalorii jest sporo.
Czyli 4 posiłki.
4 posiłki w zupełności wystarczą, no ale dla kontentu pojedziemy jeszcze do Lotosu, no bo chyba tej stacji jeszcze tylko nie odwiedziliśmy dzisiaj. To naprawdę wygląda spoko. Jajko, łosoś i sałata, ale trochę patrz, trochę robią tak, że tu gdzie widać masz dużo składników, a tu jest zbuła.
No. O kurna, ty.
No, trochę na pokaz takie te kanapeczki, że niby są takie pełne.
Ale chamsko.
Jedyne właśnie do czego się doczepić, to że te składniki mogłyby być bardziej na środku, ale jak przełożymy, to nie jest źle, bo naprawdę są wypchane grubo. Lepsza. Nie wiem, czy mniej tego majonezu, bo ja majonezu tak nie za bardzo lubię, ale to bardziej wkręna, że jest, wiesz, tłusty. Próbujemy sobie kawałek pizzy. Po podgrzaniu jeszcze raz staje się jeszcze bardziej twarda. Jakoś wstępnie obrobiona ona przychodzi tam. Raz ją robią i teraz my drugi raz jeszcze ją podpiekamy.
Trzeci raz raczej już.
Tak, po trzecim razie no troszeczkę podeszwa się zrobiła, jest cienka.
Podeszła.
No już smakuje gorzej. Więc jak kupujecie taką pizzę, to albo bierzcie ją na zimno i podgrzewajcie sobie w chacie, albo jedźcie bezpośrednio po zakupie.
Za drogo moim zdaniem. No chyba, że patrzeć na to, że przygotują ci.
Mrożoną pizzę kupujesz za ile? Taką z pepperoni.
15?
Zadycha ma. 6 zł płacisz za podgrzanie, za opakowanie.
No dokładnie, bo raczej tutaj nie porównywałabym to z pizzerią.
Lecimy do Lotosu. Weźmiemy co będzie, ne? Coś takiego najbardziej różnorodnego, co będzie o tej porze, bo mamy już 22, więc już jest późno. A na szczęście stacje są całodobowe, więc idealne na ten odcinek, gdzie jemy cały dzień jedzenie ze stacji benzynowej.
Dobra, więc mamy późną porę, jesteśmy pod Lotosem. Mam nadzieję, że będzie tam jakieś żarcie. No i bierzemy coś na kolację. Bierzesz coś też?
Chyba nie.
Nie?
Nie.
Czemu? Weź coś zjedz, mordo. Ty tak mało jesz. Są na przykład takie kanapeczki z kurczakiem. Mamy na przykład zapiekanki. Bym poprosił tą z kurczakiem i wołowiną. Wzięliśmy zapiekankę z kurkami leśną, dobrze?
Nie. A pani nabiła tylko.
A, dobra. Ogólnie nie było żadnych dań obiadowych. Może to i dobrze, <laughs> bo mi się nie chce trochę jeść. Podobny wybór jak wszędzie był, nie? Czyli były te kanapki, zapiekanki, takie jak w tym pierwszym posiłku te Makłowicza były. Więc mamy zapiekane. W końcu dostałem tą z kurkami. Wyglądowo spoko. Zamawialiśmy kurczak z wołowiną, <laughs> więc trochę lipa. I dwa, że mówiłem, czy na wynos można i nie wiem, czy to jest opcja na wynos, tak?
No to jest na wynos. No.
Myślałem, że bardziej jakieś sreberko będzie albo coś.
Ojej, nie mogę z domu przynieść. Co?
Dobra, no.
Dawaj, gryza.
Zajebista. Normalnie jak na jakimś jeziorem gdzieś. O, petarda. Nie testowaliśmy zapiekanek z innych stacji, ale ta naprawdę zajebista, no mega.
I taka świeża, nie?
Aha, mega sos. Możemy sobie już tu zrobić małe podsumowanie. Odwiedziliśmy 5 różnych stacji i w sumie w każdej posiłek był innego typu, ponieważ rano był bardziej śniadaniowy, później był bardziej taki kanapkowy. Wszędzie obsługa była bardzo miła, ekspresowo było. Najbardziej różnorodnie według mnie na Orlenie było, bo tam można było wziąć i wrapa, i kanapki, i te panini, i pizzę, więc to naprawdę Orlen pod względem różnorodności zrobił robotę. Odnośnie najlepszego wrażenia to chyba Shell na mnie zrobił dzisiaj najlepsze wrażenie i tak najbardziej podobało mi się tam. I fajna ta promka, 30% mniej na kanapki po 16, więc to jest spoko.
A mi najbardziej smakuje ta zapiekanka.
Smakowo, faktycznie jakbyśmy mieli wybrać dzisiaj taki jeden posiłek, który rozwalił system, to chyba to.
Mhm.
Mhm.
Zaskoczył na koniec, nie?
Raz, że te kurki robią robotę, to też ciekawe, jakby smakowała ta wersja z kurczakiem i z wołowiną. O, naprawdę pycha. Podsumowując, wydaliśmy dzisiaj tyle kasy, czyli około stówki poszło. Prawdę mówiąc, jestem najedzony mocno. Nie ukrywam, że dzisiaj było mega fast foodowo. Co do kaloryczności, podejrzewam na ten moment, bo jeszcze nie liczyłem. Dużo tłuszczu, mało białka, średnio węgli, więc ta dieta taka nie jest za dobra. Raz na jakiś czas trzeba przetestować taki odcinek. Dawajcie znać, czy robimy sobie podobny odcinek na przykład z żabką, żebyśmy sobie stestowali takie różne posiłki, które są w tych miejscach, na przykład przez cały dzień, więc dawajcie znać, dobimy fajną aktywność i...
Ej, jeszcze zapomniałeś przypomnieć, że wracają TikToki. Seria TikToków.
Oczekujcie, bo na dniach nagrywamy kolejny odcinek serii Przepisy z TikToka. Odtwarzamy, więc wysyłajcie na Instagrama, jak macie coś i pozdro.